Witam pięknie wszystkich. Dzisiaj rob...
Ja też was witam.
Dzisiaj robimy... Ja was witam, moja żona was wita i witam no was mój syn.
Witam!
Dzisiaj robimy pyszne pierniki na święta według przepisu mojej babci. Zawsze wychodzą. Spróbujcie, czym dłużej leżą, tym są lepsze. Od czego zaczynamy? Bierzemy wielki gorniec, do gorka wciepujemy kostka margariny, kostka masła. Do tego wciepujemy pół kilo cukru, wsypujemy. Mój mały pomocnik o tym już wsypuje. Do tego wsypujemy dwie paczki przyprawów do piernika. Najlepsze są z Gelwy, firma Gelwy. Ja tego nie reklamuję, no ale takie są najlepsze. Dwie paczki. Do tego wsypujemy kawa, łyżeczka kawy i do tego wsypujemy, wlewamy, że tak powiem, po dwadzieścia pięć dekagramów miodu. dwadzieścia pięć dekagramów miodu prawdziwego, to jest akurat miód yy, sztuczny, i dwadzieścia pięć gramów miodu prawdziwego, żeby w sumie było pół kilograma, pół na pół. Połowa miodu sztucznego i połowa miodu prawdziwego. I teraz to musimy wszystko fajnie, pięknie roztopić i ochłodzić. Pierwszy etap za nami, nara.
Masę musimy mieszać na małym ogniu. Spra- Później jak trochę to wymieszacie, sprawdźcie palcem, czy nie ma grudek cukru. Jak są grudki cukru, to mieszamy dalej.
I później co robimy?
Ostudzimy masę, przygotowujemy mąkę, jajka, no i później to wszystko razem łączymy.
I cała reszta.
I jeszcze troszeczkę kawy musimy, dwie łyżeczki kawy mielonej.
Bo yy, moja żona zapomniała. Dobra, roztopimy, nara. Zapomniał jeszcze o kakao. Do tego jeszcze ląduje sto gramów, albo jak wolicie dziesięć deko kakao bez cukru oczywiście. Moja żona się stara. Myślę, że coś z tego będzie. Dobra. Może już?
Teraz to musi być wszystko to stopione, nie?
Okej. Dobra, i teraz tak jak powiedział wcześniej, to roztopimy.
E, masę mamy ostudzoną, teraz przesiewamy kilo mąki.
Mój mały pomocnik jest niezastąpiony. Bardzo mu to szybko idzie, a moja żona mu dosypuje. No.
Przesiewanie to jest jedna z bardzo ważnych etapów tego wszystkiego. Nie, nie wiem czemu, ale jest. <laughs> Nie żartuję. Dobra, kilogram mąki będzie przesione i potem tata się bierze do roboty, bo to jednak jest masa już zaczyna, że tak powiem, tyngnąć i to trzeba mocnych rąk, żeby to wszystko fajnie tym wymieszać. Dobrze. Ostatnie przesiewanie. Ostatnie przesiewanie. Wsypujemy ten nasza, ta nasza masa i do tego potem y, dodajemy pięć roztopionych, y, roztrzepanych jajek. Tu mamy masa. Teraz będzie najgorsza ta robota. Weź się no żono. Nie wiem, czy ta masa nie jest za...
Łyżka, Oskarku, przynieś łyżkę.
Ale to się robi...
Wiesz co, może e, ręka, rękami to wyciągnij już z środka, nie? No.
Oskar, e, plastikowa łyżka, ta tako dużo.
A zrób rękami, zrób rękami.
Zaraz.
Jak to będziesz mieszał, nie?
Całą masę. O.
Teraz jajka.
Dobrze, że no ty mi to jeszcze potem wygarnij. A ja to już zacznę
A jajka?
Dobrze, mężu, wszystko ci wygarna.
mieszać.
Jajka do tego teraz. Jajka, Marcin.
Niestety brudna robota dla ojca. Oskar, wsyp teraz tu jajka. Pięć roztrzepanych jajek. Ok. I teraz to musimy dokładnie wymieszać. Jak już później to będzie nabierało, że tak powiem, konsystencji właściwej, dodamy do tego dwie łyżki sody rozpuszczonej w wodzie. Odrobina wody.
W zanadrzu mamy jeszcze pół kilo mąki, bo wiadomo, tak jak było na początku, mąki ma być około półtora kilograma. Ta masa nie może być tako klejącą, ona musi być bardzo zbita. Ale to bardzo. Niestety. Chcecie coś dobrego, na razie mieszamy. Już widać, że mąki będzie mało. Wydawało się, że tej mąki jest za dużo, ale mąki jest mało. To nie może być takie... O, to musi być twardo. Konsystencja tego wszystkiego, bo wam się będą pierniki po upieczeniu pękać. To ciasto będzie pękało.
Ej, już mam
Teraz będziemy stopniowo dosypywać mąki.
Skarku dosypuj, bracie.
Synu, dosyp mi trochę mąki.
Przesianej?
Prześ, przesianej, no tako, tako jedna porcja.
Nasyp.
Już łyżkę dam.
No nasyp sobie, Oskar.
Zostaw.
Może łyżką, nie?
Tak to wygląda po wymieszaniu. Dodaliśmy do tego jeszcze dwie łyżki sody. To musi być takie ciężkie ciasto, naprawdę ciężkie, to się nie może rozlatywać. To musi być ciężkie ciasto.
Dosypywać mąki trzeba.
Mnie akurat na to wyszło około jakieś, no dokładnie można do tym powiedzieć, półtora, półtora kilograma mąki. Ale zawsze zaczynamy od kilograma, a potem dosypujemy tak, żeby to było takie naprawdę ciężkie, gęste ciasto. Posypujemy mąką, odstawiamy do dnia jutrzejszego. Na razie. I zaczynamy. Robimy kawałki ciasta, bierzemy co? Nudelkula. Drugą nudelkula i rozwałkowujemy na dwa centymetry. To musi być placek dwucentymetrowy. Decha posypujemy mąką, żeby się nie kleiło i na dwa centymetry. Dzieci jadą.
Ale ja nie. Bo ja nie mogę.
No Oskar, starej się.
Bo coś jak ja, no.
Idź z tamtej strony. O, właśnie tak. I później te resztki, które nam po wycinaniu zostaną, zadźgniemy w kula i, i do przodu. I teraz wycinamy rybki, choinki,
Króliczki!
króliczki, niedźwiedzie.
Kaczki.
Dzieci mają uciechy, a uciechy.
Misiaczki.
Oskarku.
Dwa centymetry i nic więcej.
Piękne.
I zaraz kładziemy to na blacha i no pamiętajcie, będziecie kłaść na blacha nie za blisko siebie, bo to będzie jeszcze rosło. Bo te ciasto jeszcze będzie w piekarniku rosło. Piekarnik ile? sto osiemdziesiąt stopni i około dwudziestu minut, tak mi podpowiada moja Majne Liby.
I dwadzieścia minut. Jaki piękny anioł.
Jaki fajny aniołek. Patrzcie.
Pięknie, Zosiu. Tylko tu jest chyba za cień, tu bardziej, wiesz, bo tu jest za...
Jedziemy, patrzcie. Naszykowane.
Cała taca z pierników to trochę.
Ile pierników, ja pierniczę.
Pierniki w piekarniku się pieką.
Pierniki w piekarniku się pieką, idziemy do piekarnika.
A, a króliki tańcują u mnie w domu. Tu impra jest.
Zobaczcie, jak fajnie rosną.
Dobra, to zabieram.
Impra jest.
Kolejną deskę daję.
Tyle mamy pierników. Za chwilę będziemy to ozdabiać. Nie my, a tu się nie jo.
W piekarniku jeszcze są.
W piekarniku jeszcze są.
A tu anioł lata tu.
Wszystko będzie potem fajnie poozdobiane. Będziecie widzieć na końcu. Nara.
Tam tu mamy polewę do tych, do polewę do pierników, pisaki, do, to oczywiście do roztopienia te wszystkie trzy do kąpieli wodnej. Cztery, przepraszam. E, tu mamy cytrynę, sok z cytryny, sok z pomarańczy, z, tej, z tego zrobimy polewy. Cukier puder, wrzątek i mieszamy. E, skórka pomarańczy, skórka cytryny. Takie czekoladowe, no takie kosteczki, takie laseczki, kuleczki, e, no i takie ozdoby. Mamy pierniki gotowe, już upieczone pięknie. Pierników, poka-, proszę. Takie, takie tam pierniki piękne, takie ozdoby, takie piękne pierniki. Tutaj się, tu jeszcze się robią, tam jeszcze ozdób mamy, a pierników, a pierników to mamy. Połowę pierników mamy ozdobionych, połowę pierników nie mamy ozdobionych. No widzicie, jak ozdób nam brakło, no nie mieliśmy już co z tymi piernikami zrobić. Może w następnym tygodniu się uda coś jeszcze z nimi zrobić. Zachęcam do robienia pierniki po prostu przepyszne, przepyszne. Mm. Dziękuję za oglądanie i cześć!